Witajcie kochani, witajcie w mojej kuchni. Wiosna za oknem, aż miło, aż się uśmiechać chce, <laughs> ale jest zimno. Jak się otworzy okno, to strasznie zimne powietrze leci do domu. Niemniej jednak słońce to jest zawsze powód do uśmiechu, ale żeby był zdrowy uśmiech, trzeba się jeszcze zdrowo odżywiać, więc dzisiaj zapraszam Was na kolejny dzień diety. 26? Chyba 26. Blisko, blisko, coraz bliżej do końca. Także co? Zaczynamy! Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, cali, zdrowi, szczęśliwi i gotowi na kolejne wspólne gotowanie w mojej kuchni. Zaczynamy od śniadania. A na śniadanie mamy gryczankę z owocami. Kasza gryczana, niepalona, ja mam już ugotowaną, więc ją tylko sobie odgrzeję. Wy normalnie gotujecie sobie na mleku. I do tego jest kakao, albo ja daję karob, jest miód, jest cynamon i są maliny. Ja mam mrożone maliny z mojego ogrodu z zeszłego roku. I tak ja wrzucam sobie. I śniadanie gotowe, słuchajcie, pyszne. Nie zagrzałam tego jakoś bardzo, tylko tak trochę, żeby te maliny się, wiecie co, nie? Uwielbiam takie śniadanie. Tak, uwielbiam. <laughs> Jest bardzo szybkie w przygotowaniu. Ja już wiele razy mówiłam, zawsze warto mieć pod ręką właśnie albo gotowaną kaszę, albo ryż, albo coś takiego, albo chociaż płatki różne, w sensie gryczane i zamiast kaszy można użyć płatki. Wtedy one bardzo szybko się przygotują, mleko, jakiś owoc i mamy gotowy. Pamiętajcie, mleko roślinne i mamy gotowy przepis. I mamy gotowe śniadanie, gotowy posiłek, albo lunch, albo jakąś przekąskę. Naprawdę bardzo szybko można coś takiego przygotować zamiast... Pamiętajcie też o tym, że owoce można zamieniać owocami, czyli jakieś jagody jagodami. Na banana bym tu uważała, bo pewnie można go dać, ale troszkę mniej. Ale jakieś takie, wiecie co, lżejsze owoce, lżejszymi owocami, ale pewnie jakby dodał banana, to też by się nic nie stało, w sensie kalorycznym ewentualnie tylko, bo wiadoma rzecz, że ja na przykład bardzo lubię z bananem, także Opcji na owsiankę, gryczankę, ryżowiankę, <laughs> jaglankę jest bardzo, bardzo wiele i na pewno o tym wiecie i stosujcie, bo naprawdę fajne, ciekawe i zdrowe potrawy z tego wychodzą. A my widzimy się na lunchu. Na razie! A na lunch będzie koktajl, ulubiony mój koktajl, w sensie nie ten ulubiony, tylko w ogóle, wiecie, nie? Uwielbiam koktajle, więc tak. Maliny, jabłko, mleko migdałowe, miód i wiórki. Miksujemy i gotowe. Jestem? Jestem. Nie do końca mnie widać, ale to nie o to chodzi, żeby mnie tu było widać. <laughs> Ale trochę mnie widać, to dobrze. Słuchajcie, nie muszę mówić, nie, że koktajl to najlepszy lunch. Jak dla mnie, tak myślę. I będę to powtarzać, bo na mnie naprawdę bardzo dobrze działa. Napiję się, dużo witamin, jest bardzo sycący, na długo mnie trzyma. Także polecam i na zdrówko. Zimny, bo maliny mrożone były. Tak, fajny. Imbir do owoców zawsze pasuje, także i kokosy. Super. Mógłby nie być taki zimny, bo <laughs> dzisiaj nie jest mi najcieplej. Także ale imbir pewnie spowoduje, że nie wychłodzi mnie ten zimny koktajl, tylko chociaż zrównoważy temperaturę. Także co? Co tu jeszcze chciałam rzec? Chciałam tylko rzec, że... No, nie będę tutaj się rozgadywać, <laughs> bo obiecałam sobie, że nie będę gadać. Więc tak, my widzimy się na obiedzie. To jest lunch. My widzimy się na obiedzie. Na razie. Na zdrowie. Pycha. I nie wiem, od czego zacząć teraz, bo jest czas obiadu, a u mnie od wczoraj do dzisiaj minął cały dzień. U Was to jest chwilka. U mnie był cały dzień. Słuchajcie, na szybko <laughs> powiem Wam, że dostałam telefon wczoraj, że pan przychodzi naprawiać ogrzewanie i rurę wymieniał mi tutaj w ogóle za meblami, wywalił mi tą dyktę z tyłu taką, co jest w meblach, bo za tą dyktą były rurki, które prowadziły wodę ciepłą od ogrzewania z góry, bo u góry jest boiler, na dole są rurki i terma, jakby, tak by trzeba to chyba nazwać, ten piecyk, który ogrzewa tą wodę. I muszę Wam powiedzieć, że jak się wynajmuje dom w Anglii, czy mieszkanie w ogóle, chodzi mi o to, że wynajmowanie jakiegoś lokum przez agencję to jest po prostu szok. Ile trzeba mieć nerwów, nie macie pojęcia, bo żeby się dogadać z agencją, żeby się już z tydzień płot leży przewrócony, bo były wiatry i przewróciły i jeszcze nikt nie przyszedł tego zobaczyć. Sąsiadka co chwilę na mnie patrzy z pytaniem w oczach w ogóle, ale co z tym płotem? A ja sobie myślę, no przecież w ogóle to nie moja broszka, bo to agencja powinna się tym zajmować. I właśnie tak to jest, że albo znienacka dzwonią w ogóle, że za chwilę ktoś przyjdzie, a ja na przykład wczoraj nie byłam gotowa na pana, który mi w ogóle w kuchni zrobił kogel-mogel. Ja byłam przygotowana, że nagrywam film, tak? I tak to tutaj jest, słuchajcie, naprawdę. Ci, co mieszkają w Anglii na wynajętych mieszkaniach czy domach, to wiedzą, co mam na myśli po prostu. Ciasne, ale własne byłoby najlepsze, a tak niestety. No ale wracając do obiadu, mam obiadek, moja propozycja podania jest przepiękna, bardzo lubię takie kolorowe rzeczy. Kapusta kiszona, pierś z indyka, ja ją sobie wczoraj jeszcze, bo miałam już rozmrożoną, więc wczoraj ją sobie upiekłam. Dzisiaj tylko podgrzałam. Tu powinna być pietruszka, ale niestety nie nadąża rosnąć <laughs> na ogrodzie, więc mam troszeczkę szpinaku. Czerwona papryczka, kurczak po prostu nieupieczony. On wygląda jak upieczony tylko dlatego, że ja po prostu dodaję dużo papryki. Jest taki upróżony i kapusta kiszona i to wszystko. Myślę, że ślina mi cieknie, po prostu cieknie mi ślina na to. Oczywiście nie będę sobą, jak nie posmakuję, bo przecież jestem mięsożerem. No. No i kapusta kiszona, nie? To jest właśnie to. Co tygryski lubią najbardziej, naprawdę. Takie danie mięcho z kapustą nie potrzebuje ani kaszy, ani chleba, ani ziemniaków. Jest super. Naprawdę mega. Dobra. Także ja Wam to polecam. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, odnośnie pietruszki. Słuchajcie, już zaczyna się sezon na sianie pietruszki. I ja już mam kupioną pietruszkę, taki zestawik. Pietruszka, Koriander i bazylia i chives. Patrzę i szczypiorek. Szczypiorek. I co? I jeszcze tylko ziemię trzeba kupić jakąś eko najlepiej, prawda? Bo te ziemię teraz, pamiętajcie, ziemia w sklepie jest tak przygotowana w tych workach, że ona już ma nawóz do kwiatów, czyli taka ziemia od kwiatów nie nadaje się do siania warzyw, bo ona ma tam nawozy w środku, czyli ziemia musi być taka do warzyw i zwracajcie uwagę, bo centralnie, nie wiem jak jest w Polsce, ale tu u nas <clears throat> to centralnie nawozy są takie dodawane, które nie wiem, przez pół roku, właściwie przez cały sezon rośnięcia rośliny w tej ziemi, ona cały czas dostaje nawóz, żeby była piękna, więc nie o to właściwie nam chodzi, żebyśmy sobie siali sami w domu warzywa czy tam zieleninę i żeby ona od razu była z nawozem. Także pamiętajcie, siejemy w eko jakiejś takiej no zwykłej, normalnej ziemi i lepiej ją podlać, nie wiem, jakimś nawozem zrobionym z pokrzywy chociażby, czy podejrzewam, że jeśli jest w doniczce ziemia zwykła, czysta, świeża, to ona będzie miała już wystarczająco na jeden sezon dla takich malutkich roślinek jak to. Także siać będziemy, a my się widzimy na podwieczorku. Razie! Podwieczorek. A na podwieczorek mamy krem czekoladowy i ja robię dwie porcje, ponieważ moje dzieci uwielbiają i ja im po prostu zrobię to i jak oni wrócą ze szkoły, to będą mieli na deserek po obiedzie przy okazji. Więc tak, do tego będzie nam potrzebne tak tyle. 3, 5, 7, tak, ja mam 10, nie szkodzi. W takim sensie, że to już była reszta z opakowania, więc mam 10. Zalewamy to mlekiem migdałowym i gotujemy do miękkości. Później wrzucamy do miksera, bądź miksujemy takim ręcznym, jeśli macie miód, chili, hot chili i kakao. Ja mam akurat takie, może nie najlepsze, ale jest. I ja sobie dodam troszeczkę cynamonu, bo bardzo lubię i dzieci też lubią. Także ja to gotuję, blenduję i pokażę Wam, co z tego wyjdzie.
Podwieczorek. W międzyczasie przygotujemy podwieczorek. <laughs> Popatrzę na zegarek, która jest godzina, bo tak chlebek mam do wstawienia, <laughs> tak jak widać. Z tyłu masło się klaruje, pachnie mi tu w kuchni naprawdę fajnie. I studzi mi się troszeczkę to mleko z tymi daktylami. Dlatego w międzyczasie zrobimy kolację, bo kolację mam właściwie przygotowaną. Kasza gryczana, gotowana z solą, tak jak na opakowaniu. Ja zawsze dodaję trochę jakiegoś tłuszczu. Wczoraj dodałam masło klarowane. I tak, to będzie kasza z <clears throat> warzywami. Seler, wy widzieliście już, co ma być. Ja nie mam pora, ale dodam sobie trochę szpinaku, bo mam. I jak wiecie, bardzo lubię. I kurkumę dodam, kaszę, pieprz kajeński oczywiście. Tak jak powiedziałam, soliłam, więc solić już nie będę dodatkowo. Dodam też właśnie tego szpinaku i dynię piżmową. I to wszystko. Grzejemy na patelni. Dodam odrobinę jeszcze masła na patelnię. Może być w garnuszku, to nie musi być patelnia. Pokroję drobniutko seler, wrzucę najpierw, jak troszeczkę chociaż się tak wiecie, ciut zagrzeje, tak troszeczkę się zmiękczy. Wtedy dodam kaszę, jak kasza się ugrzeje, dodam szpinak. Dodam szpinak i wymieszam. I w międzyczasie oczywiście dodam jeszcze tą kurkumę i zamieszam, może być razem z kaszą, tak żeby zdążyła się tylko rozpuścić. W tej kurkumie też już jest tłuszcz, ale dobre tłuszcze to mogą być. A tą dynię, ponieważ chciałabym, żeby była w całych takich plasterkach, bo no tak bym chciała dzisiaj, chciałabym to ładnie położyć sobie na talerzu, to tą dynię wstawię w osobnym garnuszku w wodę, ale tak tylko, wiecie co, tak tylko na dnie troszeczkę wody i przykryję pokryweczką, żeby ona się delikatnie upróżyła, ponieważ jest to dynia piżmowa. Ja nie wiem, czy rodzaj dyni, no na pewno ma znaczenie, ponieważ ta jest bardzo słodka, bo ja w ogóle mogę dynię na surowo jeść i mi to nie przeszkadza, dlatego ją tylko ugrzeję i tak delikatnie zblanszuję i to będzie wszystko. Wtedy wyłożę to na talerz i pokażę Wam. Także na razie.
No i jest kolacja. Może nie jakoś fantastycznie podana, ale myślę, że pomarańczowy to zdecydowanie kolor, który poprawia humor. Mój na pewno. Także tak wygląda kolacja. Ja oczywiście nie będę sobą i spróbuję tej kolacji przed podwieczorkiem, ale to przecież nie o to chodzi. Znowu patrzę na zegarek, bo czas. Chlebek muszę już wstawić. Bardzo lubię dynię. Pycha. Razem pycha. Naprawdę. Tak jak mówiłam, wygląd dla mnie nie ma znaczenia, chociaż czasem lubię sobie ładnie położyć na talerzu, bo zawsze jest przyjemnie usiąść do fajnego talerza, do fajnego jedzonka. Tak czy inaczej smak jest najważniejszy. I co? I to tyle. Tak, po kolacji właściwie powinnam powiedzieć, że to wszystko na dzisiaj. I ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Ale dzisiaj mam jeszcze podwieczorek do zrobienia, więc stoi tam za mną. Także tak wyglądają te... Może się nie rozgotowały, no ale trochę je gotowałam i w tej chwili to tak to wygląda. Widzicie, prawda? Tak. I ja to teraz miksuję sos czekoladowy, bo ciężko to, no może krem też. Jest to trochę rzadkie. Nie wiem, bo jak wiecie co, ja na oko, nie? I słuchajcie, jest pycha, jest mega, no bo przecież widzicie, liżę już to, nie? W ogóle światło jest Wczoraj było słońce, po południu padał deszcz, dzisiaj już jest pochmurno. Słuchajcie, wafle ryżowe. Nic lepszego niż nic prostszego. Słuchajcie, moje dzieci, ja też i mój mąż, my w ogóle w domu nie kupujemy słodyczy w ogóle. Ja zawsze coś wykręcę, żeby dzieciom nie dawać, nie kupować słodkości. I nie wariuję, nie, nie. Wczoraj był, tu w Anglii jest taki zwyczaj, że jak jakieś dziecko ma urodziny w szkole, to przynosi jakieś słodkości. Wczoraj przynieśli jakieś Cadbury, coś tam w ogóle, cukier, żasz, cukier i zjedli na zdrowie i cieszyli się i spoko. Ja nie mam nic przeciwko, bo raz na jakiś czas jak zjedzą, to niech sobie zjedzą. Ale na co dzień jemy właśnie takie rzeczy. Ja notorycznie robię słodkie ciasteczka, kremy i właśnie jeśli macie taki krem z fasoli, chyba jeszcze nie wstawiłam, a już nagrałam wiele razy. Bardzo często robię krem z fasoli. A może robiłam? Coś a la cieciorella, tylko cieciorella na pewno jest na moim kanale, ale z fasoli też robię coś takiego. Chłopaki uwielbiają, właśnie na chlebek ryżowy. Oni i łyżką by zjedli taki krem, bo przecież dlaczego nie? Jakby wyszedł odrobinę bardziej gęsty, ale myślę, że jeśli nie macie dietetycznego czegoś takiego, to można dać więcej daktyli. Mega. Zmielić i dodać na przykład do mielenia olej kokosowy i wtedy jak zestygnie, ostygnie, <laughs> wystygnie, to będzie bardziej gęste i będzie się nadawało do smarowania. I co? Normalnie albo jakieś masło orzechowe, migdałowe do tego jeszcze dodać. Mega. No tak, umytałam się. Przekąska po prostu mega, mega zdrowa, mega pyszna, czekoladowa. Czego chcieć więcej? Słodyczy ze sklepu? Nie potrzeba, naprawdę nie potrzeba. Słuchajcie, ja tutaj będę teraz wylizywać to pudełko, bo przecież nie będę sobą, jakbym miała umyć tyle czekolady. Także ja się zajmę wylizywaniem, a my widzimy się na kolacji. Na razie! Ja uwielbiam. Do tego też pasuje co? Banan. Banana zamoczyć w tym. Ho. Nom, nom.
<laughs> I to tyle na dzisiaj, kochani. To ostatni posiłek. Żegnam się z Wami cieplutko. Życzę Wam dużo zdrówka i dużo smacznych potraw przyrządzanych w kuchni i radości, bo to jest najważniejsze, żebyśmy z wszystkiego czerpali radość i pozytywne emocje, wibracje, myśli i wszystko co dobre. I to wszystko. Ja dzisiaj już kończę, a my widzimy się za tydzień w kolejnym dniu diety. Może nie za tydzień, ale na pewno w kolejnym filmiku. Na razie!